Elżbieta Janina Kowalska. Grzybobranie. Chodzi Isia po ogrodzie. Mały koszyk w ręku trzyma. Chce się bawić w grzybobranie. A tu grzybów nigdzie nie ma. Chodzi, patrzy, nosek spuszcza, a na buzi smutna minka. Aż tu nagle jabłko z trawy, śle uśmieszek, leci ślinka. Isia zbiera jedno, drugie dla mamusi do koszyka. Dobrze, że mnie nikt nie ubiegł. Będzie placek z jabłkiem. Pycha!